Hej, cześć i czołem. Witam was w kolejnym odcineczku z Last War'a. Tak jak mnie prosiliście, zresztą w ostatnich komentarzach, żebym nagrywał więcej poradników. Tak więc postaram się to zrobić i w najbliższym czasie wrzucić kilka materiałów odnośnie Last War'a. Tak więc bez ceregieli zaczynajmy. W dzisiejszym odcinku chciałbym was zapoznać z eventem Zombie Invasion. Dlaczego z tym eventem? Otóż dlatego ze względu na to, że jest to źródło surowców zasadniczo, dużej ilości surowców. Już śpieszę z wyjaśnieniami dlaczego. Zacznijmy jednak od sklepu. Sklepu, który nam oferuje różnego rodzaju przedmioty. Te przedmioty są zaktualizowane wraz z postępem na serwerze, ponieważ nie wszystkie są przedmioty od razu dostępne na początku rozgrywki. I od razu, na co warto wydawać medale i skąd je pobrać, czyli zaraz do tego przejdziemy. Najbardziej opłaca się wydawać medale na uniwersalne, ekskluzywne shardy, legendarne tikety do rekrutacji, rekrutację survivorów, energię, skrzynki do drona, rare skill chipy i przyspieszenia. Zasadniczo te pozycje z reguły się kupuje podczas tego eventu. Pozostała część jest bardzo droga. Jeszcze opcją jest oczywiście Synthetic Resin. To jest jeszcze jedyna z możliwości, którą warto brać pod uwagę. Jednakże ja osobiście tego nie biorę ze względu na to, że jest mi to nie na rękę, ponieważ już mam wymaksowaną broń. Poniekąd. I tak, i tak to będzie wam potrzebne w dużej ilości, ale to później. Znaczy inaczej, bo teraz prowadzę ludzi w błąd. Jeżeli zaczynacie rozgrywkę, to chcecie jak najszybciej zdobyć legendarne przedmioty, przynajmniej dla pierwszego składu. Więc jak najbardziej ta opcja jest dla was warta. Jednakże uważam, że tą opcję bierzecie dopiero po tym, jak weźmiecie wszystkie te pozostałe. <clears throat> Teraz jest klarownie. Przejdźmy zatem dalej, do samego eventu. Jak widzicie, na mapie się pojawiają takie szkielety, a raczej zombiaki z poziomem 10. One mają poziom mocy 670 tysięcy i oferują nam tam expa do bohaterów i drona oraz surowce w dużej ilości oraz za pokonanie takiego małego obozu dostajemy 10 medali. No i rzecz jasna, atak na taki kosztuje nas 10 staminy, jednostka nam się przemieszcza i wraz z tym, jak pokonujemy kolejne te kampy, istnieje szansa pojawienia się nam większego kampu różnego poziomu. One występują od poziomu 5 do nieskończonego, a przynajmniej do setnego, najwyższego, jakiego widziałem do tej pory, czy tam 120 chyba raz mi się gdzieś przez oczy mignął. I co z tymi wyższymi kampami? Otóż te wyższe kampy już trzeba na nie zakładać rajdy, czyli jest to event już sojuszowy w tym momencie. Dlaczego chcecie rajdować w te kampy? Otóż dają nam znacznie, znacznie więcej surowców, expa i wszystkiego niż te małe kampy. Dodatkowo dają nam dodatkowe żetony, większą ilość niż podstawowe kampy. Jest to o tyle spoko, że nie dość, że osoby, które uczestniczą w rajdzie, dostają tę nagrodę, to jeszcze osobną nagrodę dostaje znalazca. Ja na przykład znalazłem wcześniej już grając, bo wcześniej miałem okazję znaleźć kilka i na przykład nie atakowałem ich, ale moi sojusznicy, w tym przypadku Blue Power 1957, zaatakował tego zombiaka level 50, a ja za to, że go odkryłem, czyli pokonałem te kampy level 10 i z nich się zrespił, dostałem takie nagrody, więc sobie odbiorę. I zasadniczo cały ten event polega na tym, żeby po prostu zebrać jak największą liczbę surowców. Z początku będziecie tracić na tym wojsko trochę, bo to jest jak najbardziej wskazane, będziecie na tym tracić. Jednakże po osiągnięciu jakiegoś poziomu, nie patrzcie na te 19 milionów, że tu mam mocy, bo zaraz wam zademonstruję, że nawet jakbym zaatakował moim trzecim składem, który jest fatalny, no jest fatalny, bo tam zasadniczo kompozycja tego teamu jest dość fatalna, bo to jest taki team, w którym nie atakuje, to jest raczej zbieractwo, ponieważ nie jest jeszcze ulepszony i nie jest dopasowany w pełni. Co warto jednak potem w pewnym czasie zrobić, ale to przyszłościowo, bo przede wszystkim na początku rozgrywki musicie się skupić na rozwoju pierwszego składu, bo to jest najistotniejsze, szczególnie jak będziecie planować grę za darmo. I przerywając w sumie, a zasadniczo to kończąc ten materiał, bo to będzie zasadniczo tylko i wyłącznie dotyczyć tego evenciku, tak jak prosiliście, żebym po prostu ponagrywał poradniki dotyczące wszystkich eventów, tak jak sobie gram, jak sobie lecą. Możecie mi powiedzieć, co byście tam dokładnie jeszcze chcieli. Coś tak szczegółowo. Desert Storm się pojawi prawdopodobnie we wtorek. Jak ten film się pojawi w sobotę albo w niedzielę. Nie wiem dokładnie kiedy. Ale się z Desert Storma pojawi we wtorek. Ze względu na to, że do tego muszę użyć więcej edycji.
I potem po wtorku, jak się Desert Storm pojawi, w środę będę chciał zrobić odcinek taki 5 podstawowych błędów, które popełniłem na początku rozgrywki. I potem będę wrzucać w dalszym ciągu kolejne materiały poradnikowe. Więc jak będziecie mieli jakieś szczegółowe propozycje, co chcecie, czy co by was interesowało, to jak najbardziej piszcie. Rzecz jasna w tym evencie jeszcze tak swoją drogą. Za każde jakby obrażenie, które otrzymaliście, macie jakby jeszcze ranking taki specjalny, który w zasadzie pokazuje, ile damage'a dostaliście podczas walk z tymi zombiakami i wraz z tym damage'em jesteście tam w kwalifikacji i dostajecie tam jakieś śmieszne, bo śmieszne, ale zawsze jakieś nagrody. Tak więc to tyle z mojej strony. Tak się prezentuje Zombie Invasion. Ja wam dziękuję za obecność, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i na razie, hejka.